Gościem Radio Bielsko jest dzisiaj adwokat Bartosz Magnowski z Kancelarii Prawnej Karasiński, Magnowski i Młocek, czyli K M M Legal, adwokat kwalifikowany, doradca restrukturyzacyjny. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Czasy ciężkie, czasy inflacji, czasy kryzysu. Może nie ma go tak oficjalnie ogłoszonego, ale wszyscy wiemy, że za miedzą wojna. Wszyscy wiemy, że jesteśmy cały czas na świeżo po pandemii. Niektórzy będą zbierać się z tego kilka lat, inni się jeszcze mm, raczej nie pozbierają już. Jak zabezpieczyć swoją firmę i majątek w czasach kryzysu? To chyba te pytania, które no bardzo często ostatnio zadają sobie po cichu przedsiębiorcy, ale także zadają wam.
To jest, panie redaktorze, bardzo dobre pytanie i to jest pytanie, które zadają nam właśnie nasi klienci, szczególnie przedsiębiorcy, którzy przychodzą do naszej kancelarii. Jak pan słusznie wspomniał, to co można powiedzieć zabija biznes, to, to właśnie szalejąca inflacja, ale również taka ogólna niepewność prawna. Są setki, nawet można powiedzieć tysiące przepisów, które codziennie wychodzą i to z Sejmu, i to z Unii Europejskiej, tak, czyli na poziomie europejskim. Więc tutaj ten przedsiębiorca w tych czasach niepewnych też czuje się niepewnie. I my chcemy jako, jako ogólnie, jako prawda, prawnicy, adwokaci, radcowie prawni, troszeczkę przytrzymać tego przedsiębiorcę, chwycić go za rękę i spowodować, żeby on troszkę pewniej w, ten, w tym niepewnym czasie się poczuł właśnie w środowisku biznesowym, ale też co najbardziej wpływa, to też to środowisko prawne, które jest, no, to, no, od którego też trochę zależy.
Tak, skomplikowane pojęcia, skomplikowane procesy. Często nie potrafimy tego zrobić sami, wręcz nie możemy, więc ubiegamy się o pomoc do specjalistów takich jak wy, czyli K M M Legal. Przekształcenia z jednoosobowej działalności gospodarczej w spółki z ograniczoną odpowiedzialnością. To jest jeden z tych kluczowych wątków na naprawienie sytuacji kryzysowej.
To może być właśnie taki, taki proces, w którym przedsiębiorca właśnie z tej jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli można powiedzieć w, w sytuacji, w której ten biznes jest cały na nim, czyli odpowiada całym swoim majątkiem właśnie za, za swój biznes, przekształci się w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, które, która w, można powiedzieć w pierwszym, w pierwszej kolejności ochroni jego majątek.
Mhm.
Czyli on niejako przejdzie od takiej jednoosobowej, jednoosobowego zarządzania tą firmą w nieco, można powiedzieć, bardziej skomplikowaną formę prawną, ale tak to się tylko tak wydaje. Czyli ludzie często właśnie pokutuje takie przekonanie, że ta spółka z o o to są jakieś straszne formalności, że tam jest zarząd, jest jakaś rada nadzorcza, są jakieś tajemnicze zgromadzenia wspólników, ale tak naprawdę obecnie ten biznes coraz częściej przenosi się właśnie do spółek z o o, mając na uwadze to, że jest to W mojej ocenie i w, mo- w ocenie setek tysięcy, można powiedzieć, przedsiębiorców, bezpieczniejsze rozwiązanie.
Czyli jest to bezpieczniejsza forma niż jednoosobowa działalność gospodarcza. Pytanie, czy spółka z o o jest tylko dla dużych firm? No, tak jak pan adwokat wspomniał, duże firmy, zarządy, skomplikowane struktury osobowe. Kojarzy nam się to właśnie z tymi dużymi takimi organami firmowymi przedsiębiorców. Czy mała firma też może stać się spółką z ograniczoną odpowiedzialnością?
Oczywiście, że może i często się staje. My, oczywiście nie wszyscy nadają się na spółkę z o o, to też trzeba tutaj podejść indywidualnie do każdego biznesu. Natomiast spółka z o o po pierwsze daje, tą, daje to bezpieczeństwo, ale daje też określone możliwości. Na przykład możliwości rozwojowe, no bo łatwiej zainwestować w biznes, który ma udziały, który jest troszeczkę oddzielony od jego właściciela. Łatwiej wejść w taki biznes i po prostu w niego zainwestować. Więc to jest też okazja do, do inwestycji, do rozwoju. No i to bym, to bym na pierwszym takim planie tutaj dał, że, że to jest nie tylko, oczywiście to jest bardzo ważne, żeby zabezpieczyć swój biznes przed wstrząsami, które już są i które pewnie ich nie będzie mniej, ale też dać sobie możliwość rozwoju. Banki mogą popatrzeć nieco inaczej na nasz biznes, jeżeli przekształcimy go w spółkę z o o. Inwestorzy, którzy są zainteresowani naszym biznesem, mogą również tutaj zainwestować w udziały. I nie trzeba się bać tej spółki z o o. Tak jak mówię, te, te, te zarządy, te zgromadzenia wspólników, one często się odbywają w tym momencie online, często odbywają się na, tak naprawdę jest to takie spotkanie, jeżeli nic w tej spółce złego się nie dzieje, no to to jest przyjemne spotkanie przy kawie wspólników, tak można powiedzieć.
Czy takie, czy takie firmy, które chciałyby się przekształcić, muszą coś produkować?
Nie, tutaj nie ma żadnego wymogu, jeżeli chodzi o kwestię tego, co robi taka spółka. Nie ma tutaj jakiegoś wymogu, że to muszą być maszyny, wielkie przedsięwzięcia, milionowe przychody. Powiem szczerze, dla spółek mniejszych, spółek z o o mniejszych są nawet określone korzyści podatkowe. Więc nie należy się sugerować tym, co taki jednoosobowy przedsiębiorca robi, czy nie wiem, to jest firma usługowa, czy to jest firma produkująca coś, czy to jest firma handlowa. Tutaj bardziej należy się skoncentrować na tym, że mamy to bezpieczeństwo i mamy tą możliwość większych inwestycji.
Czy jeżeli jako prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą mamy pozwolenia, mamy pewne koncesje, dojdzie do przekształcenia spółki z ograni- z, w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, czy te wszystkie koncesje, pozwolenia tracą ważność, czy też one z automatu przechodzą do spółki?
To jest istotny atut właśnie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i tego, tej formy przekształcenia, czyli bierzemy sobie jednoosobową działalność gospodarczą, takiego przedsiębiorcę i on tak jak stoi jest spółką z o o, czyli wszelkie koncesje, pozwolenia, decyzje, które on dotychczas posiadał, to przechodzą właśnie na tą spółkę z o o przekształconą i Tutaj no, no ważne kwestie, na przykład koncesja na prowadzenie alkoholu, jeżeli mamy jakąś tam działalność gastronomiczną, czy, czy inne pozwolenia dotyczące już poszczególnych branż, no to jest bardzo istotne i to jest częste pytanie naszych klientów. I tak prawo tutaj nam pozwala na przeniesienie ich niejako z automatu, czyli nie jest wymagane żadne dodatkowe pozwolenia, dodatkowe zgody i to jest też istotny atut właśnie samego przekształcenia, czyli zrobienia z jednoosobowej działalności spółki z o o.
Przypominam, że naszym gościem jest adwokat Bartosz, Bartosz Magnowski z Kancelarii Prawnej Karasiński Magnowski Młocek, czyli K M M Legal, adwokat, kwalifikowany doradca restrukturyzacyjny. Rozmawiamy no, właśnie o tym, jak zabezpieczyć swoją firmę czy majątek w czasach kryzysu. Panie adwokacie, no właśnie mówimy o tym przekształceniu ze spółki jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. Wszystko kręci się wokół pieniędzy, wokół naszych kalkulacji, wokół naszych przeliczeń. I myślę, że bardzo ważne pytanie w tym kontekście, jaki podatek zapłaci przekształcona jednoosobowa działalność gospodarcza yy, właśnie w spółkę? Czy to się podatkowo będzie opłacać takie przejście na spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością?
Oczywiście nasi klienci i przedsiębiorcy, którzy przychodzą, to też jest ich jedno z głównych pytań, tak? Czy ja zapłacę więcej podatku, jeżeli dotychczas płaciłem, na przykład byłem na skali podatkowej, czy miałem ten popularny wśród przedsiębiorców podatek liniowy, czy ja zapłacę więcej, jeżeli się przekształcę w spółkę z o o. No tutaj trzeba powiedzieć, że spółka z o o wymaga na nas, jeżeli sobie chcemy wypłacić z takiej spółki, to po pierwsze zapłacimy podatek dochodowy na samej spółce, tak, czyli jest to lub jest to albo podatek dziewięcioprocentowy, albo podatek taki zwykły dziewiętnastoprocentowy i jeszcze zapłacimy, jak będziemy tą dywidendę wypłacać. Natomiast tutaj powiem tak, w przypadku mniejszych działalności to po pierwsze no mamy tę istotną zaletę spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, że jest właśnie ten mały podatek C I T. Czyli dla przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność i nie przekraczają rocznego przychodu w równowartości dwóch milionów euro, ten podatek wyniesie dochodowy, wyniesie dziewięć procent. Natomiast tak można poukładać podatki, tak można poukładać te kwestie płatności podatków czy też składek ubezpieczeniowych, aby to się opłacało. Można na przykład zawrzeć tutaj kontrakt menedżerski z takim właścicielem spółki, który stanie się też zwykle jest członkiem zarządu. Można zatrudnić się w takiej spółce z ograniczoną odpowiedzialnością, można też skorzystać z zatrudnienia na podstawie powołania. Więc tych możliwości jest dużo, to trzeba tylko poukładać i to trzeba poukładać mądrze.
No właśnie, formalności, czy przekształcenie z jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o o jest trudne, wymagające?
No ja bym to porównał do, jakbyśmy zapytali taką przeciętną osobę, która nie ma za dużo wspólnego na przykład z, z lotnictwem, tak? Zapytali, zapytalibyśmy ją, czy, czy pilotowanie jest trudne, no to ona by powiedziała, no tak, jest tam masa przycisków, masa jakichś niezrozumiałych lampek i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jeżeli byśmy zapytali liniowego pilota, czy to jest trudne, to on by powiedział, no w zasadzie tam naciskam trzy przyciski, wiem co gdzie jest i później to się mogę położyć albo wypić kawę z, z drugim, z drugim pilotem. Więc troszeczkę tak też jest z przekształceniem właśnie jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o o. Trzeba wiedzieć, gdzie nacisnąć, gdzie są te niuanse, gdzie są te lampki i wiedzieć, jaki jest cel naszej podróży. Bo to też nie można powiedzieć, że przekształcenie dla przekształcenia, że ja nagle się przekształcam, bo, bo chcę nazywać się spółką z o o. My, jeżeli mamy klienta, mamy przedsiębiorcę, to zawsze patrzymy na niego w sposób całościowy i wytłumaczymy mu, czy taka, taka forma działalności rzeczywiście jest dla niego, bo po prostu czasami to, to, to dla niego nie będzie rozwiązaniem.
Czy spółka z o o może być dobrym pomysłem, jeżeli chcemy zaangażować nasze dzieci w działalność firmy lub zapewnić im sukcesję firmy?
To jest ostatnio modne, tak, sukcesja. Są, powstała, powstała nawet taka branża jak doradcy sukcesyjni, którzy doradzają, jak przekazać właśnie swój biznes, który działał przez lata. On jest często oparty na jednej osobie, która wymyśliła ten biznes i, i, i całe życie go prowadziła. Jak przekazać to następnemu pokoleniu. Mamy też te fundacje rodzinne, które są też coraz bardziej popularne, ale ludzie często zapominają o tym, że spółka z o o również może być dobrym pomysłem na zaangażowanie następnego pokolenia w nasz biznes, czy to dalszej, czy bliższej rodziny, dlatego że ona ma istotną zaletę, ma te udziały. Czyli możemy wejść w tą spółkę z o o z naszym synem, z naszą córką, z kimś, kogo chcemy zaangażować do, do tej wspólnej pracy nad, rozwinia, nad rozwijaniem i, i kontynuacją tego biznesu. Także ja muszę powiedzieć, że spółka z o o na pewno jest dobrym pomysłem, jeżeli mamy wieloletnie, rodzinne biznesy, które no, stoją przed takim wyborem. Tak? Często ten właściciel stoi przed wyborem, gdzie, jak to dalej ma funkcjonować. Oczywiście znamy też duże biznesy, bardzo duże biznesy, nawet tutaj jeden z, z hotelarzy takich słynnych zostawił po sobie wiele hoteli, a to wszystko było na jednoosobowej działalności gospodarczej. Też się da, tylko po co? Po co fundować swojej rodzinie, która często też nie ma doświadczenia w jakichś tam prawnych zawiłościach, po co fundować sobie ten stres, jeżeli to może być wszystko ustawione właśnie w ramach spółki z o o.
Wielu przedsiębiorców w tych wspomnianych już ciężkich czasach mówi tak, niepewnych czasach. Nie mogę zaplanować pewnych działań, nie wiem, co będzie za pół roku, nie wiem, co będzie za rok, nie może zatem skonstruować też w wielu przypadkach jakiejś oferty skierowanej do swoich klientów, konsumentów. Zatem czy Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest dobrym pomysłem na te niepewne czasy, czasy ze znakiem zapytania nad naszymi głowami, papierami, planami?
Jest dobrym rozwiązaniem dla tych, którzy dobrze to przygotują. To, jak już wspomniałem wcześniej, nie jest tak, że zawsze ona będzie dobrym rozwiązaniem. Ona ma bardzo istotną zaletę właśnie tego zabezpieczenia majątku, czyli nie odpowiada się za, za, za ten biznes majątkiem osobistym i tak ona jest skonstruowana, czyli w niepewnych czasach można się istotnie zabezpieczyć właśnie przez to, że tą spółkę z o o się utworzy i później, jeżeli są jakieś wstrząsy, nieprzewidziane wydarzenia, no to właśnie ta spółka pozwoli nam uniknąć na przykład egzekucji z majątku osobistego. I to jest często no, rzecz kluczowa dla, dla przedsiębiorców, którzy chcą oddzielić niejako swój, swój biznes od swojego życia prywatnego, co jest zresztą coraz częstszym też takim trendem, prawda? Work-life balance, jak się to mówi. To też jest troszeczkę taki prawny work-life balance.
I jak zabezpieczyć swoją firmę i majątek w czasach kryzysu? Między innymi przez pryzmat jednoosobowej działalności gospodarczej, która potencjalnie może być przekształcona w spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, w spółkę z o o. Mówił dzisiaj w Radiu Bielsko adwokat Bartosz Magnowski z Kancelarii Prawnej Karasiński, Magnowski i Młocek, czyli K M M Legal, adwokat, kwalifikowany doradca restrukturyzacyjny. Bardzo dziękuję za te dzisiejsze odpowiedzi na ważne pytania w tym temacie. No i do usłyszenia już niebawem. Upadłość i likwidacja spółek to będą nasze kolejne tematy. Bardzo dziękuję za rozmowę i spotkanie.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy.